Słuchajcie, taki bardzo króciutki odcinek. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj upływa deadline, który sobie sam Trump wyznaczył, znaczy w konsultacji z innymi, deadline na ujawnienie tak zwanych listy Epsteina. Tak naprawdę ta lista Epsteina właściwie, ta lista Epsteina to tak naprawdę nie jest lista Epsteina, tylko rozmaite akta dotyczące Epsteina. No i Trump pozwolił upłynąć temu deadline'owi, więc chyba już wszyscy wiedzą, że jest grubo, tak? Czyli on jak najbardziej tam był, robił te wszystkie paskudne rzeczy i nawet kolejni konserwatyści się od Trumpa odsuwają, bo oni naprawdę wierzyli, że on to ujawni. Oni naprawdę wierzyli, że Trump jest człowiekiem, który może kiedyś był niefajny, ale, ale, ale nie aż tak, nie? I, i, i tak dalej. Więc to jest gruba sprawa, to będzie historyczne, mi się wydaje. Wydaje mi się, że Trump, jego administracja nie przeżyje tej listy. Ona w, w końcu zostanie ujawniona. Nie wiem, czy wiecie, że ona częściowo już została ujawniona, bo jednym z niesławnych gości wyspy Epsteina był książę Andrzej, który został pozbawiony tytułu książęcego. W Wielkiej Brytanii wielka dysputa, czy to w ogóle można zrobić coś takiego, jak pozbawić tytułu <laughs> książęcego, tak? W każdym razie książę Andrzej jest brytyjskim dojściem do tej sprawy i sprawa i tak ruszyła między innymi dzięki temu, że goście Epsteina byli właśnie międzynarodowi. To jest ten problem. Więc nawet jeżeli Trumpowi udało się tam odpowiednio wyprawnikować, wystraszyć ludzi, żeby niespecjalnie o tym, że to odsuwać w czasie, to jednak to poszło w drugą stronę, między innymi dzięki Brytyjczykom, ale nie tylko. Także, no, także możemy już praktycznie z dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że Trump tam był, robił te wszystkie ohydne rzeczy i będzie grubo. Także trzymajcie się i możemy rozpocząć odliczanie końca administracji Donalda Trumpa. Z czego jako satyryk, bo lubię I like to uh, make this voice and it's the best thing in America. Lubię ten głos, ale jednak wolę normalność w polityce. Ja uważam, że Trumpa powinno się powiesić za ja. <clears throat> Już za to, co wygadywał o Grenlandii, Kanadzie i tak dalej. I nie ma żadnego zmiłuj. Trzymajcie się.